Wyobraź sobie, że nagle odkrywasz, że twoja emerytura może spaść nawet o dwa tysiące dwieście złotych miesięcznie. Brzmi przerażająco? Niestety, to nie jest żart. L Z U S właśnie wydał alarm, który wstrząsnął całym światem emerytów urodzonych przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim rokiem. Jeśli jesteś w tej grupie, ta wiadomość może dotyczyć ciebie bezpośrednio. Dlaczego tak się dzieje? Co dokładnie powoduje, że tysiące emerytów mogą stracić tak znaczną część swojego dochodu? W tym materiale wyjaśnimy krok po kroku, jakie zmiany w prawie i procedurach L Z U S mają wpływ na Twoją emeryturę. Dowiesz się, jakie błędy w wyliczeniach lub dokumentach mogą kosztować Cię setki, a nawet tysiące złotych każdego miesiąca. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, musisz zrozumieć jedno. Sytuacja jest pilna. Te zmiany nie dotyczą przyszłości. Wiele osób już teraz odczuwa ich skutki, a jeśli nie podejmiesz odpowiednich działań, możesz stracić ogromną część swojej emerytury bez żadnego ostrzeżenia. L Z U S nie informuje wszystkich bezpośrednio, dlatego to wideo jest Twoją szansą, aby dowiedzieć się, co naprawdę się dzieje i jak się przygotować. Na początek warto przyjrzeć się, kto dokładnie jest dotknięty tymi zmianami. Emeryci urodzeni przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim rokiem, którzy od lat polegali na stabilnych, przewidywalnych świadczeniach, teraz stoją w obliczu poważnego zagrożenia. To nie jest teoria, to realne liczby i konkretne przypadki, które już pojawiły się w L Z U S. Ludzie, którzy całe życie pracowali, odkładali i planowali spokojną starość, teraz zastanawiają się, jak przeżyć przy drastycznie niższych dochodach. Dlaczego tracą aż tyle? W dużej mierze odpowiedzialne są nowe wyliczenia przyznawane przez L Z U S, które uwzględniają szereg czynników, o których wielu emerytów nie wiedziało ani nie było świadomych. Chodzi między innymi o zmiany w sposobie liczenia stażu pracy, nowych zasadach przeliczania składek i aktualizacji wskaźników waloryzacji. Nawet najmniejsze niedopatrzenie w dokumentacji może skutkować ogromną stratą finansową. Wielu emerytów nie zdaje sobie sprawy, że L Z U S ma prawo korygować świadczenia nawet z kilku lat wstecz, jeśli wykryje nieprawidłowości w dokumentach. Wyobraź sobie sytuację, w której po latach stabilnej emerytury nagle przychodzi pismo, że twój świadczenie zostaje zmniejszone o kilkaset, a nawet ponad dwa tysiące złotych miesięcznie. Dla wielu rodzin oznacza to prawdziwą katastrofę finansową. Dlatego tak ważne jest, aby każdy emeryt sprawdził swoją sytuację natychmiast. Nie można czekać, aż problem sam się rozwiąże. W tym materiale pokażemy Ci dokładnie, na co zwracać uwagę i jakie kroki podjąć, aby uniknąć strat.
Zrozumienie tych procedur może uratować Ci setki, a nawet tysiące złotych rocznie. Pierwszym krokiem jest sprawdzenie swojego dokumentu emerytalnego i zestawienia składek. Wiele osób zakłada, że L Z U S zrobi wszystko poprawnie, ale w praktyce nawet małe błędy w danych, jak brakujące informacje o okresach pracy czy niewłaściwie naliczone składki, mogą skutkować obniżeniem emerytury. Dlatego dokładna analiza własnych dokumentów jest absolutnie kluczowa. Kolejnym elementem jest zrozumienie nowych zasad waloryzacji. Do niedawna emerytura była waloryzowana według prostych wskaźników, ale L Z U S wprowadził zmiany, które w niektórych przypadkach mogą działać na niekorzyść emerytów sprzed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Chodzi tu o przeliczanie świadczeń w zależności od różnych progów wiekowych i okresów składkowych, co może prowadzić do znaczącego obniżenia miesięcznego dochodu. Nie chodzi tylko o liczby, to realne życie. Emeryci, którzy zmagają się z rosnącymi kosztami życia, wysokimi rachunkami i leczeniem, nagle dowiadują się, że ich dochody spadają. To może prowadzić do poważnego stresu, ograniczenia podstawowych wydatków i konieczności szukania dodatkowych źródeł dochodu, czego nikt w tym wieku nie powinien doświadczać. Ale są też dobre wiadomości. Chociaż sytuacja wygląda poważnie, istnieją konkretne sposoby, aby się zabezpieczyć. Można odwołać się od decyzji L Z U S, poprawić dokumentację, zgłosić braki i błędy, a w niektórych przypadkach nawet uzyskać wyrównanie zaległych świadczeń. Wszystko zależy od tego, jak szybko i precyzyjnie podejmiesz działania. W tym wideo pokażemy Ci krok po kroku, jak przygotować się do rozmowy z L Z U S, jakie dokumenty zebrać i na co zwrócić uwagę. Nie pozostawiaj swojego życia finansowego przypadkowi. Każdy błąd może kosztować Cię setki złotych. To są naprawdę ważne informacje, które mogą przesądzić o Twoim komforcie życia na emeryturze. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego L Z U S nie informuje wszystkich od razu. Powód jest prosty. System jest skomplikowany, procedury są złożone, a wielu emerytów nie śledzi na bieżąco zmian w prawie. Dlatego tak ważne jest, aby samemu podjąć inicjatywę i dowiedzieć się, czy problem dotyczy właśnie Ciebie. Kiedy już zrozumiesz, że problem dotyczy Twojej emerytury, kolejnym krokiem jest zebranie wszystkich niezbędnych dokumentów. To obejmuje zestawienia składek, decyzje emerytalne z L Z U S, świadectwa pracy i wszelkie potwierdzenia okresów zatrudnienia. Nawet jeśli myślisz, że dokumenty są w porządku, warto je dokładnie sprawdzić. Często L Z U S sam może popełnić drobne błędy, które sumują się do dużych kwot miesięcznych. Kiedy masz już wszystkie dokumenty, musisz zrozumieć, w jaki sposób L Z U S dokonuje przeliczeń. To nie jest skomplikowane matematycznie, ale wymaga uwagi.
W grę wchodzą między innymi staż pracy, wysokość składek, waloryzacja i wiek przejścia na emeryturę. Każdy z tych elementów może wpływać na Twoje świadczenie, a nieuwzględnienie nawet jednego szczegółu może spowodować obniżenie emerytury o kilkaset złotych lub więcej. Warto również wiedzieć, że możesz odwołać się od decyzji L Z U S. Jeśli odkryjesz błąd w przeliczeniu lub dokumentacji, masz prawo złożyć odwołanie. Proces ten może wydawać się skomplikowany, ale w praktyce przy odpowiednim przygotowaniu jest całkowicie możliwy do przejścia. Pamiętaj, że w wielu przypadkach odwołanie kończy się przywróceniem pierwotnej wysokości świadczenia lub nawet wypłatą wyrównania za zaległe miesiące. Kolejnym ważnym aspektem jest szybka reakcja. Im szybciej sprawdzisz swoje dokumenty i zareagujesz na potencjalne błędy, tym większa szansa, że unikniesz poważnych strat. L Z U S nie czeka na wszystkich. Decyzje mogą być wprowadzane stopniowo i osoby, które nie działają, mogą odkryć obniżkę świadczenia dopiero po kilku miesiącach, kiedy odrobienie strat jest znacznie trudniejsze. Nie można też zapomnieć o świadomości zmian w prawie. L Z U S aktualizuje przepisy, wprowadza nowe regulacje i zmienia sposób przeliczania emerytur. Dla wielu osób, które nie śledzą tych zmian na bieżąco, może to być spory szok. Dlatego ważne jest, aby być na bieżąco. Warto konsultować się z ekspertami lub śledzić komunikaty L Z U S, aby nie zostać zaskoczonym. Co zrobić, jeśli otrzymasz decyzję obniżającą świadczenie? Po pierwsze, zachowaj spokój. To nie oznacza, że strata jest nieodwracalna. Po drugie, natychmiast sprawdź wszystkie dokumenty i porównaj je z wyliczeniami L Z U S. Po trzecie, skontaktuj się z prawnikiem lub doradcą do spraw emerytur. Profesjonalna pomoc zwiększa szanse na skuteczne odwołanie i odzyskanie należnych środków. Warto również pamiętać, że wiele osób obawia się kontaktu z L Z U S, myśląc, że procedury są skomplikowane lub nie mają szans. To mit. W praktyce każda osoba ma prawo do pełnej informacji i odwołania, a odpowiednio przygotowany wniosek daje realną szansę na przywrócenie świadczenia. Podsumowując, sytuacja emerytów sprzed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku jest poważna, ale nie beznadziejna. Kluczem jest szybka reakcja, dokładna analiza dokumentów i świadomość zmian w prawie oraz procedurach L Z U S. Każdy krok, który podejmiesz teraz, może uratować ci setki, a nawet tysiące złotych rocznie, które inaczej mogłyby zostać bezpowrotnie utracone. Nie czekaj, aż problem dotknie ciebie bez ostrzeżenia. Sprawdź swoją sytuację już dziś, zbierz wszystkie dokumenty i przygotuj się na ewentualne korekty. To twoje prawo i twoje pieniądze, które nikt nie powinien zabierać bez powodu. I jeśli chcesz, aby więcej osób dowiedziało się o tym alarmie i mogło się przygotować, koniecznie zostaw like pod tym wideo. To naprawdę może uratować komuś setki złotych i dać spokój na emeryturze.